Siema, witam w bezsensownym top dziesięć jezior prosto z Path of Exile. A czemu taki format? Bo podwędziłem go od WoWcrendora i zastanawiałem się, czy uda się zrobić to samo, tylko że w świecie poe. Możliwe, że nikt wcześniej tego nie zrobił, bo po prostu ta gra nie pasuje do takiego zestawienia, ale mnie to nie odrzuciło, więc zaczynajmy. Miejsce dziesiąte, Grotto, albo będę po prostu czytał spolszczone wersje tych nazw, czyli Grotto. Ta mapa zawiera jeziora, które znajdują się pod ziemią, co sprawia, że są słabo oświetlone i trudne do zauważenia. Atmosfera jest dość ponura i pusta, co sprawia, że jeziora są mało atrakcyjne, dlatego też ostatnie miejsce na tej liście. Miejsce dziewiąte, Bog. Choć nazwa mapy sugeruje, że będzie to teren pełen bagien, w rzeczywistości znajduje się tu jezioro, a nawet wodospad. Mimo że okolica może nie być szczególnie zachęcająca, to przynajmniej urozmaicają ją drzewa, kwiaty i w przeciwieństwie do grotto świeże powietrze.
The Southern Forest.
The Southern Forest w akcie szóstym kryje w sobie dzikie jezioro położone głęboko w sercu gęstego lasu. Otoczone bujną, nieokiełznaną roślinnością, jezioro emanuje surową, pierwotną energią, która podkreśla dzikość tego miejsca. I trochę creepy spokojnie tam czasem jest, ale oprócz tego miejscóweczka wydaje się ok. Miejsce siódme, jezioro w Wetlands. W akcie drugim to spokojny, niemal sielankowy zakątek otoczony bujną zielenią. W przeciwieństwie do wielu innych miejsc w Wraeclast, to jezioro emanuje spokojem, a jego okolice są pełne życia, co dodaje mu uroku. Otoczone drzewami stanowi oazę spokoju wśród dzikich terenów, jakie gracz musi przemierzać. To miejsce, gdzie natura zdaje się nie być skażona mrokiem. Miejsce szóste, The Oasis. Oaza w akcie szóstym to jedno z bardziej urokliwych miejsc w kampanii. Znajduje się na niej spokojne jezioro otoczone zielenią, bujną roślinnością, które stanowi centralny element tego pustynnego krajobrazu. To jeziorko jest nie tylko wizualnie atrakcyjne, ale również kontrastuje z surowym, suchym otoczeniem pustyni, tworząc oazę życia w środku nieprzyjemnej scenerii. Woda jest krystalicznie czysta, a cała ta sceneria daje wrażenie chwili wytchnienia i spokoju, zanim gracz ruszy dalej. Miejsce piąte, Desert Hideout. Znajduje się tam małe, ale urokliwe jezioro, które dodaje charakteru temu pustynnemu schronieniu, choć jest znacznie mniejsze niż to w The Oasis, ma swój niepowtarzalny urok. To, że jest hideoutem, oznacza, że jest prywatnym, zacisznym miejscem idealnym do odpoczynku. Otoczone przez piasek i skromną roślinność, jezioro tworzy spokojną oazę, która staje się osobistym azylem wśród pustynnej surowości. To małe jeziorko sprawia, że Desert Hideout staje się wyjątkowe. Jeśli jesteśmy już przy hideoutach, no to miejsce czwarte, Frozen Lake to jedna z dekoracji hideoutu. Przedstawia lodowate jezioro z zamarzniętą powierzchnią. Ta dekoracja tworzy chłodną atmosferę w hideoucie, co może być atrakcyjne dla graczy lubiących zimowe klimaty i scenerię. Jeśli chcesz dodać mroźny akcent do swojego hideoutu, Frozen Lake to świetny wybór. Sporym minusem jest to, że ta dekoracja jest kwadratowa, więc musisz tam ogarnąć krawędzie.
Miejsce trzecie każdy powinien mieć w serduszku, bo jest to Fetid Pool. Jest to pierwsze jezioro, jakie napotyka gracz na swojej drodze w Path of Exile i choć jest małe i ponure, ma swój unikalny klimat. To zanieczyszczone, mroczne jezioro otoczone bagnami i martwą roślinnością doskonale oddaje surową i nieprzyjazną naturę świata Wraeclastu. Jego ciemna, mętna woda oraz otaczający je gnijący krajobraz tworzą złowieszczą atmosferę, która wprowadza graczy w mroczny nastrój gry. Zapada w pamięć, gdyż kieruje nas tam jedna z pierwszych misji. Miejsce drugie, Lava Lake. Jeziora lawy na tej mapie są jednymi z najbardziej unikalnych i wizualnie imponujących miejsc w grze. Te rozległe, gorące zbiorniki lawy wyróżniają się intensywnym pomarańczowo-czerwonym kolorem, który kontrastuje z ciemnym, skalistym otoczeniem. Ich blask i żar tworzą dramatyczną atmosferę, doskonale oddając grozę tego miejsca. Widoczki ładne, ale pewnie ciężko tam pochillować. Chociaż Kitawie się udaje, bo on jest bossem na tej mapie.
Honorable mention.
Dried Lake to rozległe, wyschnięte jezioro, które gracze napotykają w akcie czwartym. Położone blisko miasta Sarn było kiedyś tętniącym życiem zbiornikiem wodnym, teraz jednak pozostało jedynie pustynne dno, pełne pękniętej ziemi i osadów. Mimo że jezioro wyschło, jego ogromna skala nadal robi wrażenie, a surowy, niemal apokaliptyczny krajobraz tworzy ponurą atmosferę. Wyschnięte jezioro stanowi przypomnienie o potędze natury oraz o tym, jak szybko może ona się zmienić w coś zupełnie innego. To miejsce pełne historii i tajemnic, które wprowadza gracza w głębsze zakamarki świata Wraeclastu. Oczywiście jakby ktoś się zagłębiał w lore. I pierwsze miejsce oczywiście Lake of Kalandra. Jezioro Kalandry zasługuje na pierwsze miejsce za sam fakt, że jest to centralny element, wokół którego zbudowano całą ligę o tej samej nazwie. To tajemnicze, odbijające rzeczywistość jezioro miało swoją unikalną mechanikę. Cała liga skupiała się na eksploracji tego magicznego jeziora, które nie tylko zachwycało swoim wyglądem, ale także stanowiło kluczowy element rozgrywki. Jezioro Kalandry było miejscem pełnym zagadek, które przyciągało graczy swoją mistyczną aurą, no i oczywiście lootem. Chociaż powodem, czemu wybrałem akurat to jezioro, po prostu było najładniejsze ze wszystkich. I to już koniec naszego bezsensownego top dziesięć jezior w Path of Exile. Czy ranking ma sens? Raczej nie. A kto by się tym przejmował, gdy chodzi o tak wyjątkowe miejsca w Wraeclast? Bo najbardziej mnie ciekawiło, czy da radę w ogóle top dziesięć z tego zrobić. Na szczęście się udało. Głównie kierowałem się tym, jak one wyglądają, a, a cały opis tych jeziorek to zależy których, ale to trochę lanie wody. A że ich tak mało, to mam nadzieję, że następnym razem, jak grindujecie, to spojrzycie na te jeziora z nieco innej perspektywy. Że są po prostu dość wyjątkowe. No ile map mamy, a, a takich prawdziwych jeziorek nie tak dużo. I na koniec klasyczne YouTube'owe sub, like, komentarz, co o tym myślicie. Takie tam, Elo benc, cześć.